W dniu dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku do sądu skierowano akt oskarżenia przeciwko Sławomirowi Cenckiewiczowi, który pełni funkcję szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Przedmiot oskarżenia. Prokuratura Okręgowa w Warszawie zarzuca, że działania objętych oskarżeniem osób, w tym Cenckiewicza, doprowadziły do ujawnienia fragmentów dokumentu planowania operacyjnego Plan użycia sił zbrojnych R P Warta, który zawierał informacje objęte klauzulami ściśle tajne oraz tajne. Wśród zarzucanych czynów znajdują się przekroczenie uprawnień funkcjonariusza publicznego, działanie na szkodę interesu publicznego poprzez ujawnienie strategii obronnych państwa, co z perspektywy prokuratury mogło wyrządzić wyjątkowo poważną szkodę dla bezpieczeństwa Rzeczypospolitej. Kontekst i okoliczności. Akt oskarżenia wobec Cenckiewicza pokrywa się czasowo z aktem skierowania oskarżeń również przeciwko byłemu ministrowi obrony narodowej Mariuszowi Błaszczakowi. W komunikatach pojawia się uwaga, że dzień wcześniej prezydent Karol Nawrocki zawetował tak zwaną ustawę wiatrakową, co według rzecznika prezydenta może mieć związek z czasowaniem działań prokuratury. Reakcja Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Kancelaria Prezydenta wydała komunikat, w którym stanowczo stwierdziła, że akt oskarżenia przeciwko Cenckiewiczowi został oceniony jako działanie motywowane względami politycznymi, mające na celu utrudnienie prezydentowi sprawowania urzędu. W ocenie rzecznika prezydenta, Cenckiewicz nie popełnił żadnego przestępstwa, a cała sprawa winna być traktowana z perspektywy walki politycznej. Kancelaria wskazała również, że procedura śledztwa budzi poważne wątpliwości, w tym podejrzenie złamania prawa w postępowaniu. Zaznaczono, że akt oskarżenia nie wpływa na funkcjonowanie Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Wypowiedzi rzecznika. Rzecznik Kancelarii Prezydenta, Rafał Leśkiewicz, w rozmowie z mediami podkreślił, że akt oskarżenia pojawił się dzień po wecie prezydenta, co w jego ocenie stanowiłoby sygnał polityczny. Że dokumenty, których ujawnienie jest przedmiotem postępowania, dotyczyły linii Wisły jako miejsca ewentualnej obrony, co jego zdaniem było niezgodne z ówczesną strategią bezpieczeństwa R P. Polityczne reperkusje. Sprawa wzmacnia narrację o rosnącym konflikcie pomiędzy obozem rządzącym a prezydenckim. Akt oskarżenia został odebrany jako część walki politycznej. To może prowadzić do dalszego podziału w sferze nadzoru nad instytucjami bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo państwa i ujawnianie dokumentów.
Centralnym elementem oskarżenia jest kwestia odtajnienia dokumentów obronności państwa. Nawet gdy dokumenty te były archiwalne, dramatyczna ocena prokuratury dotyczyła potencjalnych skutków dla strategii obronnej. To rodzi pytania o standardy udostępniania oraz o to, w jakim stopniu historyczne dokumenty mogą wpływać na bezpieczeństwo dziś. Praworządność i procedury śledcze. Kancelaria powołuje się na podejrzenia złamania procedur śledczych. Jeśli te zarzuty zostaną zweryfikowane, może to podważyć zaufanie do działań prokuratury w tak newralgicznych sprawach. Wpływ na funkcjonowanie B B N. Mimo trwającego postępowania, według komunikatu pałacu, praca B B N i jego szefa nie zostaje zawieszona. Niemniej jednak oskarżenie o tak poważne przestępstwo może osłabić pozycję organizacji zarówno wewnętrznie, jak i w relacjach międzynarodowych. Co dalej? Sprawa trafi do sądu, oskarżeni będą mieli prawo do obrony, co potwierdził sam Cenckiewicz w komunikacie. Bardzo się cieszę, że sprawa trafiła do sądu. Będę mógł się bronić w sądzie na warunkach określonych prawem. Wątek procesu może być wykorzystywany w debacie publicznej jako symbol szerszego starcia politycznego, co może wpływać na tempo i zakres postępowania. Monitorowanie przebiegu postępowania oraz F. Decyzji sądu będzie istotne w zakresie oceny niezależności instytucji państwowych, a także standardów ochrony dokumentów niejawnych. Podsumowując, akt oskarżenia wobec Sławomira Cenckiewicza stanowi jedno z bardziej znaczących wydarzeń w obszarze bezpieczeństwa państwowego i polityki w ostatnich miesiącach. Reakcja Kancelarii Prezydenta, kwalifikująca czyn jako element walki politycznej, nadaje tej sprawie głęboki wymiar nie tylko prawny, ale także instytucjonalno-systemowy. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.